Dzień dobry Państwu. Witamy w kolejnym odcinku Studia Europa, programu realizowanego wspólnie przez Interię i Deutsche Welle. Dziś łączymy się z Państwem ze studia Parlamentu Europejskiego w Brukseli. Program prowadzą Jowita Kiwnik-Pargana, Deutsche Welle.
Oraz Agnieszka Waś-Tulecka, Interia. Z naszymi gośćmi porozmawiamy dziś o wojnie w Ukrainie oraz o trzech milionach uchodźców, którzy w jej wyniku dotarli do krajów członkowskich Unii Europejskiej. A naszymi gośćmi w studiu są europoseł Prawa i Sprawiedliwości Bogdan Rzońca oraz europoseł niemieckiej S P D Dietmar Koester. Dzień dobry panom.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Panowie, do, do samej Polski dotarło już ponad dwa miliony uchodźców z Ukrainy. Panie pośle Rzońca, jakiej pomocy Polska oczekuje od Unii Europejskiej, by jak najlepiej zadbać o tych ludzi?
Przede wszystkim potrzebujemy na dzisiaj takich informacji, które spowodują, że z polskiego budżetu będziemy na razie pomagać Ukraińcom, którzy uciekli przed bombami Putina i ta pomoc nadejdzie z Unii Europejskiej na przykład na zatrudnianie w różnych firmach, bo Ukraińcy chcą pracować w Polsce i potrzebują takiej informacji, że będą tę pracę mieli od Polaków. Na razie polski rząd wydaje pieniądze na utrzymywanie Ukraińców, a więc otrzymują pieniądze na przykład ci, którzy przyjmują pod swój dach uchodźców i sami Ukraińcy, którzy uciekli. Każdy z nich otrzymuje na mocy ustawy pomoc, taką jak otrzymują na przykład polskie matki z programu pięćset plus. Więc ta pomoc z polskiego budżetu jest, ona jest bardzo istotna dla Ukraińców, ale oczywiście polski budżet nie jest z gumy. No i oczekujemy na to, że za, z, na, z Unii Europejskiej popłyną pieniądze na sprawy socjalne, bytowe, na wyżywienie, na mieszkanie. No i oczywiście na tę pomoc w zatrudnianiu y, Ukraińców, bo duża część z nich deklaruje pobyt, stały pobyt w Polsce i chce pracować po prostu w Polsce. Więc liczymy na to, że Unia Europejska weźmie to pod uwagę i mam nadzieję, że w, tym, w tym, w tych następnych tygodniach popłyną takie informacje do polskiego rządu. Na razie nie mówimy o, jako Polacy o pieniądzach, mówimy o tym, żeby szybko, sprawnie przyjąć Ukraińców, żeby dać im dać na dach nad głową, żeby pomóc im w sytuacjach, kiedy są chorzy, bo wśród uchodźców są chorzy, są kobiety ciężarne, więc tym osobom pomagamy po prostu z dnia na dzień. Natomiast oczywiście
Panie pośle, ale zaczynamy o pieniądzach mówić. Panie pośle Koester, Polska oczekuje od Unii Europejskiej e, zastrzyku finansowego na to, żeby móc wspomagać uchodźców. Czy Unia taki, taką pomoc Polsce da i kiedy? Bo sytuacja się pogarsza, uchodźców będzie coraz więcej.
Der verbrecherische Krieg Russlands gegen die Ukraine trifft vor allen Dingen die Zivilbevölkerung.
Ta zbrodnicza wojna Rosji przeciwko Ukrainie Przede wszystkim dotyka ludność cywilną.
drei Komma fünf Millionen Ukrainerinnen und Ukrainer sind auf der Flucht.
Dwa i pół miliona Ukrainek
Und ich finde es ein besonderes Zeichen der Solidarität, dass alle E U-Mitgliedstaaten sich bereit erklärt haben, diese Flüchtlinge aufzunehmen.
i do, do państw członkowskich między innymi.
Und das zeigt, dass die Europäische Union, wenn sie auf Solidarität setzt, solche großen Herausforderungen bewältigen kann.
I wiele państw członkowskich zadeklarowało gotowość przyjęcia tych uchodźców. To pokazuje na wspaniałą solidarność.
Und natürlich muss die Europäische Union den Ländern, die jetzt in besonderer Weise von dieser
Natomiast i że my sobie z tym poradzimy razem jako solidarne państwa.
Ale większość uchodźców trafia do
Flüchtlingsbewegung betroffen ist,
Oczywiście.
Polski.
Ja
genau darauf wollte ich hinweisen, von den drei Komma fünf Millionen Flüchtlingen sind zwei Millionen in Polen angekommen.
Tak, i właśnie o tym chciałem powiedzieć. Mianowicie z trzech i pół miliona uchodźców dwa miliony rzeczywiście dotarły do Polski, więc jest to kraj, który ma przed sobą największe wyzwanie w Unii Europejskiej.
Polen ist das Land, was die größten Herausforderungen zu bewältigen hat. Und die Europäische Union muss Polen jetzt solidarisch zur Seite stehen, weil das ist eine gesamteuropäische Aufgabe, nicht nur eine Aufgabe, die die Polen bewältigen müssen.
I dlatego inne państwa Unii muszą solidarnie wspierać Polskę, ponieważ jest to zadanie dla całej Europy, a nie tylko dla samej Polski.
Aber auch außerhalb der Europäischen Union ist zum Beispiel Moldawien sehr stark von der Flüchtlingsbewegung betroffen, wo dreihundertfünfzigtausend Menschen auf dem Weg sind.
Natomiast również poza Unią Europejską, na przykład Mołdawia też jest bardzo dotknięta falą uchodźców.
Auch das muss die Europäische Union im Blick haben, dass ein Land wie Moldawien hier entsprechend unterstützt wird.
Tam również bardzo wiele osób trafiło z Ukrainy i Unia Europejska też o tym pamięta, aby wspierać takie państwa jak Mołdawia.
Aber ohne Frage, es ist klar, Polen trägt hier eine große Last und die Europäische Union als Ort der Solidarität muss hier auch Polen helfen.
To nie ma żadnych wątpliwości, Polska otrzyma pomoc od Unii Europejskiej, ponieważ jest to znak solidarności.
Ich würde mir wünschen, dass eben diese Offenheit gegenüber Flüchtlingen generell gilt, nicht nur in Bezug auf die Ukrainerinnen und Ukrainer.
Musimy pomóc Polsce. Potrzebujemy takiej otwartości na uchodźców i ona powinna tyczyć nie tylko Ukraińców, ale też inne osoby.
Panie pośle, minister Baerbock powiedziała, że potrzebna jest relokacja uchodźców do innych krajów Unii Europejskiej i inne państwa europejskie powinny tych ludzi przyjąć. Czy to oznacza, że my wracamy znowu do dyskusji o kwotach uchodźczych, do tej samej dyskusji, która miała miejsce w dwa tysiące piętnastym roku przy kryzysie migracyjnym?
Das ist ja ein großes Problem in der Europäischen Union, dass wir uns mit den Mitgliedstaaten nicht darauf verständigen können, auf, auf eine verpflichtende Verteilungsquote zwischen den Mitgliedstaaten sich zu verständigen.
To jest rzeczywiście bardzo duży problem w Unii Europejskiej, że nie doszliśmy do porozumienia wśród państw członkowskich, jeżeli chodzi o taką kwotę podziału, która byłaby obowiązkowa.
Wir wären schon ein Stück weiter, wenn wir das jetzt hätten, aber jetzt wird deutlich, dass äh, eine Verteilungsschlüssel notwendig ist, damit die Flüchtlinge in der Europäischen Union, in den Mitgliedstaaten untergebracht werden können.
Gdyby to było, to teraz byłoby nam też łatwiej. Natomiast widzimy teraz wyraźnie, że potrzebujemy takiego klucza rozdziału, tak aby rozlokować tych uchodźców w poszczególnych państwach członkowskich Unii Europejskiej.
Und die, Euro- die Innenminister ähm, der Europäischen Union haben sich ja darauf verständigt, die Massenzustromsrichtlinie jetzt in Kraft zu setzen, die zu aktivieren.
Ministrowie spraw wewnętrznych Unii Europejskiej uzgadniają przyjęcie specjalnych mechanizmów w tym zakresie i myślę, że
Und die eröffnet es den Ukrainerinnen und Ukrainern, jetzt in E U-Mitgliedstaaten äh, zu fliehen. Aber das ist eine Aufgabe, die für alle E U-Mitgliedstaaten gilt.
będzie to pomagało przekierowywać odpowiednio Ukraińców i Ukrainki.
Es gibt jetzt keine Quoten, aber es gibt die Möglichkeit, wenn ein Staat sagt, wir sind überfordert mit den Flüchtlingen, dass dann die anderen E U-Mitgliedstaaten einspringen und sagen, ja, wir sind bereit, auch weitere Flüchtlinge von dem Staat, der sich überlastet fühlt, die dann aufzunehmen.
W tym momencie nie mamy takich kwot, ale istnieje taka możliwość, jeżeli państwo powie, że zostało przeciążone liczbą uchodźców, to inne państwa członkowskie mogą zaoferować pomoc i przyjąć kolejnych uchodźców z takiego przeciążonego państwa.
Panie pośle Rzońca, po, polski rząd jeszcze nie wnioskuje do Unii Europejskiej o pomoc przy relokacji uchodźców. Dlaczego?
To się dzieje w tej chwili wszystko. Ja bardzo dziękuję panu europosłowi za taką przyjazną opinię na temat tego, co dzieje się w Polsce, bo to naprawdę należy do rzadkości tutaj, a tutaj muszę wprost podziękować za to zrozumienie. Otóż polski rząd liczy w tej chwili uchodźców. Badamy tę sytuację, którzy z nich chcą zostać, którzy chcą pracować i na pewno taki wniosek wpłynie. Natomiast nie ma co mówić za dużo o tym, że coś jest, coś, coś jest niemożliwe w Unii Europejskiej, dlatego że z podobnym napływem uchodźców mieliśmy do czynienia do Turcji i wtedy Unia Europejska dla uchodźców zadedykowała bardzo szybko, imiennie prawie, że różnego rodzaju dedykacje finansowe na sprawy bytowe. To wtedy Unia wydała około sześć miliardów euro dla uchodźców, którzy zatrzymali się w Turcji. I tak samo trzeba zrobić w tej chwili. Czyli mamy policzonych uchodźców i trzeba konkretne kwoty przyznać poszczególnym krajom. Polska ma dwa miliony uchodźców w tej chwili, więc oczywiście ta pomoc, mam nadzieję, że nadejdzie. No i jest jeszcze jeden problem, który obnażył Unię Europejską, to trzeba wprost powiedzieć, bo w długim terminie rzeczywiście Unia, tak jak przy, przy kowidzie, potrafi zadziałać, ale w szybkich sytuacjach, w katastrofach, a mamy do czynienia z katastrofą humanitarną na Ukrainie w tej chwili, ponieważ matki z dziećmi uciekają bez dobytku, bez pieniędzy, bez sprzętu, zostawiają swój majątek na Ukrainie. I Unia powinna wypracować mechanizm szybkiego reagowania, doraźnego reagowania. Mówiąc, on miałby polegać na tym, żebyśmy podzielili te pieniądze, które są na długoletnie działania, na takie szybkie reakcje na wypadek na przykład klęsk żywiołowych, na wypadek wojny, na wypadek uchodźców.
Ale na czym on miałby polegać?
I tam ten fundusz musi być jasny i czytelny. Proszę Państwa, kiedy matka przyjeżdża do Polski, ona szuka po prostu możliwości y, zamieszkania gdzieś z dziećmi, więc szybko potrzeba podać jej pieniądze. To polski rząd tak zrobił na mocy ustawy z dwunastego marca, że każda osoba z Ukrainy otrzymuje w tej chwili codziennie około sześćdziesiąt pięć, yy, przepraszam, miesięcznie sześćdziesiąt pięć euro. A każdy, kto przyjmuje uchodźcę z Ukrainy do Polski, z polskiego budżetu otrzymuje czterdzieści złotych za dobę prze, przetrzymywania czy goszczenia u siebie Ukraińców. Ten mechanizm jest otwarty, sprawdzony, trzeba po prostu tylko go szybko wdrożyć. I podział pieniędzy w budżecie Unii Europejskiej na szybkie reakcje jest po prostu potrzebą chwili w, w, tej, w tym momencie, kiedy po prostu trzeba szybko nieść tę pomoc, bo rzeczywiście Ukrainki, Ukraińcy czekają na tę pomoc z Unii Europejskiej.
Panie pośle, ale to nie jest tak, że my mówimy teraz głównie o tych funduszach i o pieniądzach. No ale czy Polska sobie poradzi z napływem dwóch milionów nowych mieszkańców, a może tych ludzi będzie więcej? Może warto pomyśleć o relokacji również do innych krajów, oczywiście jeżeli te osoby będą tego chciały, ale pamiętajmy też o tym, że w tym dwa tysiące piętnastym roku to Polska blokowała i nie zgadzała się na relokację.
Panie redaktor, to nie jest czas na polemiki. Ja bym postawił pytanie tak, czy uchodźcy, którzy, o których mówiliśmy w dwa tysiące piętnastym roku, to było to samo zjawisko, co teraz na, na Ukrainie? Nie. Na Ukrainie mamy po prostu wojnę, mamy bomby, ma, Bombardowane są mieszkania, szkoły, szpitale.
Ale w Syrii też była wojna i jest.
I mamy w tej chwili taką tę sytuację, że to jest naprawdę gwałtowne działanie ze strony państwa polskiego, natychmiastowe. I ta pomoc jest ze strony rządu, samorządu i Polaków samych, którzy bardzo szlachetnie się zachowują. Więc nie, nie czas na rozliczenia historyczne, czas na reakcję w tej chwili, tu i teraz. I myślę, że o tym powinniśmy głównie rozmawiać. Czyli Unia powinna przygotować pieniądze na pomoc dla tych krajów, które w tej chwili przyjmują Ukraińców, szybko te pieniądze przekazać, można powiedzieć wprost do kieszeni. Takie możliwości są, bo każdy Ukrainiec w Polsce ma nadany PESEL, czyli można powiedzieć jest zaewidencjonowany i każdy Ukrainiec, Ukrainiec może te pieniądze do własnej kieszeni szybko otrzymać.
Ten mechanizm jeszcze nie idzie tak, jakbyśmy chcieli, ale panie, panie, panie pośle Koester, ja bym chciała teraz pana zapytać o to, co pan Rzońca powiedział e, troszkę wcześniej, że Polska wnioskuje o to, żeby Unia Europejska powołała taki specjalny mechanizm finansowy, jak w przypadku Turcji właśnie. Czy to jest w tym momencie możliwe i czy jest to konieczne?
Ich glaube, wir müssen an das Grundproblem ran. Das Grundproblem besteht darin, dass Flüchtlinge auf die E U-Mitgliedstaaten solidarisch verteilt werden müssen.
Uważam, że musimy rozwiązać problem o charakterze podstawowym, a ten z kolei polega na tym, że uchodźcy muszą solidarnie zostać rozdzieleni na wszystkie państwa Unii Europejskiej i potrzebujemy po prostu kwot obligatoryjnych.
Wir brauchen einen Verteilungsmechanismus, einen verpflichtenden Verteilungsmechanismus. Das würde alle E U-Mitgliedstaaten massiv helfen, diese Herausforderung zu bewältigen.
To doprowadziłoby do tego, że moglibyśmy lepiej poradzić sobie z tym wyzwaniem.
Denn man muss sich ja darüber im Klaren sein, es gibt ein herausragendes zivilgesellschaftliches Engagement der Bürgerinnen und Bürger, die sich ihrer Verantwortung gerecht werden.
Musimy też jasno powiedzieć, że mamy świetną postawę naszych obywateli, obywatelek.
Aber man muss aufpassen, und da haben wir in Deutschland und in anderen Mitgliedstaaten ja auch mit der Fluchtbewegung zweitausendvierzehn und zweitausendfünfzehn Erfahrung gemacht haben.
To jest po prostu społeczeństwo obywatelskie, które teraz stoi na wysokości zadania. Natomiast musimy pamiętać, że w latach dwa tysiące czternastym piętnastym Niemcy zdobyły pewne doświadczenia, jeżeli chodzi o kryzysy uchodźcze i wtedy też pamiętamy, że na początku społeczeństwo było bardzo przyjaźnie nastawione wobec uchodźców, a potem trochę się załamało i ludzie się zaczęli zastanawiać właśnie, jak zapewnić mieszkania uchodźcom, dostęp do rynku pracy i tak dalej, i tak dalej.
Die hatten am Anfang äh, gegenüber den Flüchtlingen eine sehr herzliche Willkommenskultur. Die kippte aber irgendwann um, als es um die Frage ging, können wir die Flüchtlinge mit Wohnungsraum versorgen, können wir die Flüchtlinge mit Zugang zur Bildung versorgen, zum Arbeitsmarkt und so weiter und so fort. Und deswegen ist es ganz wichtig, die positive Haltung der Bürgerinnen und Bürger in der Europäischen Union gegenüber diesen vielen Flüchtlingen werden wir perspektivisch nur aufrechterhalten können, wenn wir hier den Menschen den Zugang öffnen äh, zur Bildung, zum Arbeitsmarkt.
I także bardzo jest ważne, żeby tę pozytywną postawę obywateli i obywatelek utrzymać wobec tych uchodźców, żeby to po prostu trwało długo i to się uda tylko wtedy, kiedy zapewnimy tym ludziom dostęp do edukacji, do rynku pracy.
Nur dann wird diese positive Haltung der Bürgerinnen und der Bürger in der Europäischen Union aufrechterhalten.
Tylko wtedy uda nam się utrzymać pozytywne nastawienie naszych własnych społeczeństw wobec tych ludzi.
Es darf aber nicht zu einer Überlastung kommen. Und um diese Überlastung zu vermeiden, müssen die Flüchtlinge auf die E U-Mitgliedstaaten solidarisch verteilt werden, entsprechend ihrer Anzahl der Bürgerinnen, entsprechend ihrer wirtschaftlichen Leistungskraft.
Natomiast nie może dochodzić do nadmiernego obciążenia poszczególnych państw członkowskich i właśnie z myślą o tym musimy solidarnie dzielić tych uchodźców zgodnie z określonym kluczem, na przykład zgodnie z siłą gospodarczą danego kraju, wielkością i tak dalej.
Das ist eigentlich das, was jetzt auf der politischen Tagesordnung in Europa steht.
Panie pośle Koester, bo pan cały czas mówi o tej potrzebie relokacji, tymczasem rząd polski mówi bardziej o potrzebie pieniędzy. Jak to pogodzić?
Ich hoffe, dass wir uns darauf noch verständigen Das ist ja eine Diskussion, wir sind ja im Europäischen Parlament äh, gemeinsam und ähm, es gibt ja das Paket der Kommission zu gemeinsamen Migrationspaket und Flüchtlingspaket.
Mam nadzieję, że będziemy w stanie tutaj dojść do jakiegoś porozumienia. W tym momencie cały czas toczą się rozmowy, jesteśmy wspólnie w Parlamencie Europejskim, rozmawiamy o tym i mamy przecież ten pakiet przygotowany przez Komisję, to jest pakiet, który dotyczy właśnie uchodźców i w tym momencie powiedzmy, że państwa Unii Europejskiej niektóre blokują to, natomiast w Parlamencie Europejskim moglibyśmy się dogadać z Komisją w przedmiocie takiego solidarnego rozwiązania i właśnie rządy węgierskie i no, rząd węgierski i polski tutaj to blokowały wcześniej.
Äh, das wird im Moment von den E U-Mitgliedstaaten ja im Wesentlichen äh, blockiert. Ich glaube, dass wir im Europäischen Parlament eher in der Lage wären, mit der Kommission äh, zu einer solidarischen Lösung zu kommen. Es sind leider die E U-Mitgliedstaaten und leider Ungarn und Polen, die ungarische und polnische Regierung, die das zum Teil einen Verteilungsmechanismus ablehnen. Ich hoffe nur, dass aufgrund dieser Erfahrungen es hier einen Umdenkungsprozess gibt, dass man lernt, dass man gemeinsam als Europäische Union zusammenstehen muss.
Mam nadzieję, że w świetle tych doświadczeń, które zdobyliśmy, no wyciągniemy po prostu odpowiednie wnioski i zrozumiemy, że musimy razem działać jako Unia Europejska, że musimy być solidarni wobec siebie i to dotyczy też solidarnego po prostu dystrybuowania uchodźców na wszystkie państwa członkowskie.
Und zum solidarischen Zusammenstehen gehört eben auch, dass wir die Flüchtlinge auf die Mitgliedstaaten solidarisch verteilen.
Panie pośle Rzońca, pan poseł Koester mówił wcześniej o tym, że ma nadzieję, że uda się tą pozytywną energię ludzi, którzy chcą wspierać Ukraińców, podtrzymać. I faktycznie w Polsce wszyscy widzieliśmy to, że Polacy bardzo aktywnie się zaangażowali w pomoc uchodźcom. Natomiast coraz głośniej się mówi o tym, że bardzo często to były inicjatywy prywatne i praca wolontariuszy. Czy polski rząd ma plan długofalowy wsparcia y, uchodźców z Ukrainy?
Tak, ten plan jest. Ten plan jest zawarty w ustawie z dwunastego marca. Bardzo wyrazisty plan, więc już o tym mówiłem. Każda matka ukraińska otrzyma ten, z tego projektu program pięćset plus pomoc. Każdy Ukrainiec otrzyma kieszonkowe, tak zwane z polskiego budżetu. Ten wydatek polskiego budżetu obliczony na kilkanaście miesięcy to jest około dwadzieścia cztery miliardy euro. I chcę podkreślić, że te, ta ustawa już działa. Ci Ukraińcy już otrzymują pieniądze, a ci, którzy przyjmują Ukraińców, już składają wnioski o zwrot kosztów z polskiego budżetu. W dłuższej perspektywie wierzę w to mocno, że Unia pomoże Polsce i, i, Ukra- i Ukraińcom, i Rumunii, i Węgrom, innym krajom, które przyjmują. Natomiast oczywiście też trzeba powiedzieć, że bardzo ważne jest to, o co zapytałem na Komisji Budżetowej, jestem członkiem Komisji Budżetowej, komisarzy i pytałem dyrekcję D G Budget, czy Unia Europejska da pieniądze na tworzenie miejsc pracy dla Ukraińców. I odpowiedź była tu pozytywna, z czego bardzo się cieszę i chcę to podkreślić, czyli Polscy pracodawcy będą prawdopodobnie mieć szansę otrzymania zwrot kosztów, jeśli utworzą miejsca pracy dla Ukraińców. To jest bardzo ważne dla nich, bo wiem, ja jestem właściwie co tydzień między, wśród Ukraińców, którzy mieszkają w moim województwie graniczącym z Ukrainą i słyszę, że oni oczywiście chcą pracować w Polsce, chcą wysyłać swoim babciom pieniądze na Ukrainę, bo tam, tam starsi ludzie po prostu na tej Ukrainie pozostali.
Panowie, bardzo dziękujemy za rozmowę. Mamy nadzieję, że z obecnym kryzysem uchodźczym Unia Europejska i Polska poradzą sobie lepiej niż w dwa tysiące piętnastym roku.
A naszymi gośćmi byli europoseł Prawa i Sprawiedliwości Bogdan Rzońca oraz europoseł niemieckiej S P D Dietmar Koester. Bardzo panom dziękujemy za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy państwu.
Dziękuję.